Witam Was serdecznie w moim ogrodzie. Dzisiaj zapraszam na krótki film. Kwitną nowe rośliny. Trochę też powiem o pracach ogrodowych, jakie będę wykonywać. Także usiądźcie sobie wygodnie i zapraszam do oglądania. Tutaj jesteśmy od frontowej części ogrodu. Tutaj się wchodzi do domu. Tutaj jest taki niewielki, niewielka część od bramki do domu. O, tak to wygląda. Zaczynają kwitnąć liliowce. Tutaj przy tej niewielkiej rabacie, w takich odcieniach koloru żółtego, trochę z takim miedzianym, brązowy. To jest odmiana Smuggler's Gold, tak zwane złoto przemytników. O, takie słoneczka. Niektórzy nie lubią tego, tego koloru żółtego, ale ja uważam, że to jednak wprowadza trochę radości. A wy jak? Lubicie kolor żółty w, ogro- w ogrodzie, czy nie bardzo? Napiszcie. O, tutaj Lunka moja chodzi. O, Lunuś. Lunuś. Co tam? Ciepło, tak? Ciepło jest, tak? No. No. Tutaj czekamy jeszcze na hortensje. To są limelighty. O, a tu będzie lilia kwitła. Co teraz robimy? Na pewno usuwamy przekwitnięte. O, tutaj mamy taki. Można je tak lekko wyłamać. O, bo później one tak zagniewają na, tutaj na liściach tak o. I no nieładnie to wygląda. No jak ktoś ma czas, to może pousuwać. Tutaj kwitły te liliowce niskie. I o, tutaj trzeba to koniecznie usunąć, bo tutaj będą się już zawiązywały takie nasiona. Wyłamać albo obciąć. To niepotrzebnie będzie roślina się wysilać, także lepiej to usunąć.
Tak to wygląda. Zaczynają też kwitnąć tawułki. Tutaj jest taki kolor biały z różowym, one tak jakoś się pomieszały. Tu trochę różowego, trochę białego. Ładnie tak wyglądają z różami. Oczywiście teraz też czas jest, żeby usuwać te przekwitnięte tutaj kwiatostany. Można poczekać, aż wszystko przekwitnie, można tak po gałązce. No jednak to tak nie za bardzo wygląda, ale to też kwestia czasu, czy ktoś ma. Czas też jest na cięcie pęcherznicy i innych roślin, takie cięcie takie bardziej korygujące. No ja tutaj już cięłam te pęcherznice, te trzy sztuki. Kwitną dalej różyczki aspirynki, aspirin rose. Te takie też drobne liliowce. Jakieś pojedyncze kwiaty, krzewuszki. O. Zaczynają kwitnąć tutaj, o, pierwsze kwiaty budlei. Tutaj to była ta sadzonka przesadzana, dlatego ona jest taka mała. Bo po przesadzeniu to wiadomo, roślina musi trochę się zregenerować. No, oj, tutaj mi Luniutka mi przeszkadza. Podgryza. No, no nie gryź. Chce się bawić. Kwitną dalej różyczki Amika. Trawy już coraz wyższe. Tutaj jest proso rózgowate. O, tutaj ładny taki świeży kolor. Tutaj już takie przekwitnięte bardziej, ale jeszcze kwitną dość długo.
Pojedyncze liliowce. Czas na cięcie też szałwi. Tutaj też budleja. Ładny kolor, taki fioletowy. To jest miniaturowa. Że ona nie będzie taka wysoka. I tutaj już trzeba obciąć tak ten przekwitnięty. Dalej tutaj kwitną różyczki. E, to jest... Oj, wypadło mi z głowy. No, ostatnio mówiłam i o, zapomniałam. Liliowce. I tutaj też jeszcze kwitną długo. Kandela, o właśnie. O, przypomniałam sobie. Fajny też kolor. Tutaj nowe przyrosty klona jesionolistnego. Jeżeli chcemy zachować właśnie taką formę bardziej kulistą, no to już te przyrosty trzeba po prostu tu przyciąć. Tak wygląda ogród od strony tarasu. Wczoraj trawa świeżo skoszona. Tutaj mam jeszcze taki fragment do zagospodarowania. Tutaj te połączenie, tutaj tego przejścia. Tutaj z tym, z tą tutaj gdzie ławeczka jest. Także tutaj będzie nowa rabata. Nie wiadomo kiedy, ale kiedyś może <laughs> będzie. Pokażę bliżej teraz. Tutaj nadal kwitną liliowce.
O, wierzba już do cięcia, także już będzie w następnym filmie już ścięta. Dalej floksy kwitną. Otworzyły się tutaj róże okrywowe, białe, The Fairy White. Taka biała chmurka, o, jaka ładna. Już pokazały się kwiatostany hortensji. Tutaj jest wanilia fraise. <clears throat> A tu zakwitła lilia trąbkowa. To jest Easter Moon. Zapach bardzo ładny, delikatny. Zobaczcie, jak długo kwitną powojniki. Tutaj jest robinia akacjowa. Widzę, że tam będą pojedyncze jeszcze kwiaty. Ona wiosną nie zakwitła, bo przymarzła, ale o, tutaj jeszcze widać, będzie kwitła. Kwitną tawułki. Tutaj taki inny rodzaj, inny trochę kolor, ciemniejsze takie. Tutaj taka miniaturowa, niska. Różyczki okrywowe. Tutaj larisa. Trochę więcej kwiatów. Wtedy tylko jeden był. O, taki kolor. Ale później to robi się nawet taka biała. Dalej kwitną kocimiętki. Tutaj te niskie takie. Tu na przodzie rabaty. Już tu. Fajne takie, bo się nie pokładają. No takie na przód właśnie w sam raz. Hortensje, tutaj klon. Tutaj też lilia trąbkowa.
Tutaj różyczka Amika. Już takie pojedyncze kwiaty. No jeszcze pewnie będzie drugie kwitnienie. Tutaj szałwia do ścięcia. Tak wygląda ogród w połowie lipca. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam na kolejny film, w którym będą kolejne rośliny kwitnąć. Dalej ogród będzie się zmieniać. Trzymajcie się. Pa!